Rodzaje relacji z taką narcystyczną matką. Tutaj omówię też cechy rodziny narcystycznej. Można wyróżnić kilka takich charakterystycznych, dominujących typów tego typu relacji. Matka nadopiekuńcza, narcystyczna, czyli ignorująca potrzeby córki w sposób taki zamaskowany poprzez bardzo wielkie zaangażowanie dla osób z zewnątrz może sprawić to wrażenie, no właśnie, że matka się poświęca, że żyje dzie- dla dziecka i, i jest taką właśnie wspaniałą matką, co jest często wzmacniane też społecznie. Matka ignorująca, która zaniedbuje dziecko w, i jest to też widoczne zewnętrznie, nie, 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 nie jest to zamaskowane, przy czym istnieje tutaj może taki też podtyp matki niemówiącej, czyli matka mówiąca w sposób ignorujący, zachowująca się, to jest jedno, a dwa to taka matka, która ignoruje w taki sposób, że no jest dach nad głową, jest jedzenie, są ubrania, ale matka milczy na temat wszystkiego, co córka robi, co przejawia jako swoje indywidualne jakieś pasje, zainteresowania, spontaniczne zachowania. Po prostu w sposób taki, któremu trudno coś wprost zarzucić, atakuje prawdziwe ja swojej córki po prostu milczeniem, co bywa bardzo, bardzo mieszające w emocjach, bo nie wiadomo właściwie, co się dzieje. Bywają też typy mieszane, czyli matka przerzuca się z trybu nadopiekuńczego, gdzie właśnie przekracza granice córki w sposób taki no właściwie bezpardonowy, począwszy od wchodzenia do łazienki bez pukania, po przyjaźnienie się z jej przyjaciółkami i też zdradzanie tajemnic córki, po sypianie z byłymi chłopakami, czy podrywanie wręcz, uwodzenie partnerów córki, traktując po prostu córkę jako swoje przedłużenie i niszcząc wszelkie różnice, które mogły zaistnieć w myśleniu niezależnym córki, w emocjach i no, w działaniu oczywiście. Czyli tu najważniejsza jest oczywiście matka. Jeśli chodzi o to przerzucanie się z jednej nadopiekuńczej formy w taką ignorującą, to można sobie wyobrazić, jaka wielka skala jest tych zachowań. Często bywa tak, że na zewnątrz taka matka jak gwiazda na niebie błyszczy wobec wszystkich ludzi, którzy no nawet można powiedzieć, że mogą podziwiać, uwielbiać ją, świat ją kocha. Jest to typ gwiazdy, a w domu zamienia się w kogoś strasznego, niszczącego właśnie albo w sposób taki wprost, albo w sposób taki zakamuflowany poprzez manipulację, ignorowanie, takie bierną agresję.
Może być też typ matki narcystycznej nastawiony na osiągnięcia, gdzie szóstka to oczywiście jest oczywiste, natomiast już piątka, wszystko inne to jest niedopuszczalne, ponieważ to zawstydza matkę, dziecko stanowi o niej i świadczy o jej wartości, wobec tego powinno przynosić same osiągnięcia, którymi ewentualnie matka będzie się chwaliła, natomiast nie będzie towarzyszyła w starania się córki, jeśli to były jej indywidualne jakieś potrzeby czy pomysły. Stąd wielka dezorientacja u, u, u córek, które już po prostu nie wiedzą, czy co tu jest ważne, co jest wartościowe i bardzo błądzą i szukają potwierdzenia u matki, starając się jednak przynosząc różne sukcesy i kładąc je u stóp swojej mamy, która zawsze bywa niezadowolona. Inny typ to jest typ matki szantażującej chorobą. Matka gra rolę ofiary, zwraca na siebie uwagę poprzez właśnie prezentowanie różnych objawów, często rywalizuje na objawy z osobą w rodzinie, która naprawdę jest chora, może popadać w nagłe bóle głowy, migreny, omdlenia, kiedy coś nie idzie po jej myśli. A kolejny typ to typ osoby uzależnionej, matka narcystyczna, chora na alkoholizm, czy też nadużywająca alkoholu, czy też narkotyków, które zawsze będą na pierwszym miejscu dla niej, a nie dziecko. Dzieci, córki w tym również przechodzą wtedy na pozycję tak jakby rodzica matki, opiekując się nią. Ojciec bywa bierny i niereagujący. Kolejny typ to można by go nazwać typem bezinteresownie niszczącym, takim typem wrednym, gdzie matka właśnie po prostu bywa okrutna, stosuje terror, poniżenia, po prostu dlatego, że chce i robi to bezkarnie w domu, na zewnątrz najczęściej prezentując jakąś poprawną czy wręcz dobrą relację, dobry obraz siebie jako rodzica. Dalszy typ matki można by go nazwać głodnej emocjonalnie, czyli taki nienasycony, prezentujący też wprost swoją nienasyconość uwagi, opieki, którą, którą żąda od córki. Czyli córka staje się tutaj też oczywiście matką swojej matki. Musimy też pamiętać, że mówimy to o zaburzeniach osobowości, czyli mimo że ja tu prezentuję te postacie jako takie, no, można mieć wrażenie, czarne charaktery, to często one same w dzieciństwie doznawały różnej przemocy i fizycznej, psychicznej, braku empatii, również być może miały narcystycznych rodziców. I musimy pamiętać, że nie działają one same, że mają też jakichś współdziałaczy w rodzinie, najczęściej po prostu męża, partnera.
z którym razem też współtworzą tego typu sytuacje. Czyli rodzice narcystyczni tworzą, tworzą parę, która to para wspólnie no, wspiera pewien tryb funkcjonowania, który możemy no, uznać za zaburzony, patologiczny, który jednak trochę jak mafia no, żyje po to, żeby się no, odżywiać sam sobą, żeby nie dać się nazwać, zniszczyć, w jakiś sposób rozwiązać. Dzieci oczywiście głosu tutaj nie mają. Jest niepisany zakaz mówienia o tym, co się dzieje, nazywania tego. Dziecko ma nie widzieć, nie słyszeć, ma jakoś znikać, być niewidzialne, nie mieć swoich uczuć, wykonywać jakby po prostu automatycznie te rzeczy, które system wymaga. Brak tu jest wszelkich granic, które świadczyłyby o jakimkolwiek zdrowiu. Ojciec córki jest tu skupiony na żonie. Można powiedzieć, że da, oddał również oprócz swojej wolności i niezależności, poświęcił córkę na ołtarzu utrzymania relacji ze swoją partnerką, dając jej wolną wolę w tym, co robi. Może się delikatnie sprzeciwiając, ale również jego spotyka często tutaj jakaś kara, czy wręcz niszczenie za to, że nie jest posłuszny, wobec tego wybiera spokój, wybiera wspieranie swojej żony. Można powiedzieć, zawarł z nią pewien pakt, poświęcając córkę. Jest to układ, prawda? Czyli tutaj córka nie ma szans, żeby wygrać ten układ, czy w jakikolwiek sposób sobie z tym poradzić. Może jedynie no, minimalizując szkody, no, robić to, co system każe. Wielkim szczęściem jest, jeśli jest właśnie jakaś osoba dorosła, jakaś w ogóle osoba czy rodzina, koleżanki, w której można zobaczyć, córka może zobaczyć, że istnieje jakieś inne życie, że to, co się tu dzieje, jest jednak czymś no, zaburzonym i bardzo niszczącym, dla niej szkodliwym. Trzeba wspomnieć, że jeśli są, jest więcej niż jedno dziecko w rodzinie, na przykład dwie córki, może tak się stać, że jedna córka zostaje obdarzona przez matkę właśnie taką relacją nadopiekuńczą. Wtedy zadaniem córki jest zawsze być nawet jako dorosła małą, taką nieporadną dziewczynką, którą matka może kierować i myśleć za nią i, i czuć za nią. A druga córka jest obdarzona tą relacją ignorowania, gdzie bardzo szybko musi stać się dorosłą i opiekującą się właściwie tym systemem i matką. Kiedy bracia się pojawiają, traktowani są wyjątkowo jak, często jak królewicze, ponieważ oni nie są rywalami matki. Rywalami matki są córki, córka, gdzie może być taka sytuacja, że ojciec jednak pokazuje tą odrobinę miłości i jakieś ma relacje z córką. Matka jest o to bardzo wściekła, i zazdrosna, zawistna. I im bardziej córka osiąga sukcesy, właśnie chce matce je przynieść, żeby uzyskać jakoś, zasłużyć sobie na jej uznanie, tym bardziej matka może być zazdrosna, zawistna i właśnie niszcząca. W efekcie tego wszystkiego to, co córka dostaje jako informacje nie wprost, nie nazwane, ale przyjęte, tak można powiedzieć, zaabsorbowane przez skórę, to to, że ona jako prawdziwa osoba nie liczy się. Ma być niewidzialna, ma nie, nie zaistnieć, nie wyrażać się. A więc córka zaczyna sabotować samą siebie, tak jak była sabotowana przez matkę. Zaczyna być tak biernie podporządkowana, no właściwie wycofująca swoje myśli i uczucia, nie zdająca sobie nawet z nich sprawy, bo nie doszło do kontaktu nieraz wręcz z własnym indywidualnym, autonomicznym myśleniem, odczuwaniem, już nie wspomnę o wyrażaniu tych uczuć w sposób taki naturalny, tak jak po prostu, no, jak, jak mamy prawo. Czyli doszło też najczęściej do paternalizacji, czyli do tego, że zamiast być dzieckiem, córka staje się po prostu rodzicem, opiekunką, czy w jakimś spo, stos, w innym, czy też w inny sposób noszącą w swojej głowie ciągle matkę. No poniekąd też matkę i ojca, ale w tym momencie matkę, czyli co matka powie, co, jak się zachowa, co zrobić, żeby się nie wściekła, prawda? Całe, wszystkie czujki są wystawione, żeby jakoś przewidzieć często, jak się zachowa, bo bywa też przecież agresywna i słownie, i potrafi być i fizycznie niszcząca. No, warto wspomnieć, że celem jednak yy, całej historii poznawania te, tego typu relacji jest to, żeby zmierzać do zdrowia. A zmierzanie do zdrowia oznacza, że jednak najpierw sobie nazwiemy punkt wyjścia, czyli z czego startujemy, co to za świat był w rodzinie, na czym polegała ta patologia rodziny narcystycznej i ten układ, bo on jest po prostu bardzo wiele lat nienazwany. Pojawiają się lęki, depresje, jakieś problemy z odżywianiem, a nadal wydaje się, że rodzina, rodzina była taka poprawna, czy, czy trudno się czegoś było czepić. I bardzo ważne jest, aby uznać swoje cierpienie za prawdziwe, za realne, za takie, które naprawdę się toczyło, nawet jeśli było nienazwane i dopiero teraz w wieku dorosłym córka zabiera się za to, żeby sobie poświęcić uwagę, przyjąć pomoc i porzucić zasady, które wtedy funkcjonowały w rodzinie jako w cudzysłowie normalne.